Przeczytam jeszcze raz to oświadczenie Pana Prezesa Prywatnego Katolickiego Stowarzyszenia Wiernych Tradycji Łacińskiej imieniem Świętej Teresy od Dzieciątka Jezus z 11 listopada. Za chwilę powiem rację dla której i jeszcze do tej. Chcieliśmy poinformować, że zmieniamy bieżące funkcjonowanie stowarzyszenia i kierunek prac, za który odpowiadamy, jak część z Państwa zauważyła, przestaliśmy publikować bieżące kazania katolickie. Więc chodzi o kazania księdza Dariusza Kowalczyka, kogoż by jeszcze chodziło. Księdza Jacka Bała, księdza Mała, księdza Włodzimierza Mał jak część Państwa zauważyła, przestaliśmy publikować bieżące kazania katolickie. Wynika to z tego, że chcemy skupić się na służbie związanej z edukacją katolicką. Sprawa ratunku dzieci naszych wymaga szerokiego konsensusu społecznego, w tym współpracy wielu środowisk tradycji katolickiej. Apelujemy o taką współpracę ponad podziałami. Jeżeli się nie zjednoczymy, to zostaniemy rozszarpani. Czy Sprawa wspólnego budowania szkół katolickich musi pilnie zostać wyjęta spod dyskusji i sporów teologicznych. In necessaris unitas, in dubis libertas, in omnibus caritas. W rzeczach koniecznych jedność, wątpliwych wolność we wszystkich. Miłość. Jesteśmy rzymskimi katolikami i chcemy nimi pozostać z Panem Bogiem, Narcyz Kamiński. Sprawa ratunku dzieci naszych wymaga szerokiego konsensusu społecznego, w tym współpracy wielu środowisk, tradycji katolickiej. Apelujemy o taką współpracę ponad podziałami. Jeżeli się nie zjednoczymy, to zostaniemy rozszarpani. Trzy kroki. Co to znaczy, że zostaniemy rozszarpani? Trzy kroki. Że kogoś wsadzą do więzienia, zabiją, splajtują. Nie kogoś, tylko jakiś. Ilu. I za co. I jak. Ja pamiętam, jak mnie... Dziękuję serdecznie. No Na nikt jeszcze Dobra. zostanie. Jak mnie wyrzucały siostry Urszulanki, jako kapelana swojego sokolnika, tutaj w pobliżu, za to, że na Boże Narodzenie miał stanąć klęcznik, który zrobił Ojciec Chrzestny, Czcigodnego Pana, sąsiad tutaj, Pan Tomasz, brat świętej pamięci Jerzego, żeby wierni w sokolnikach mogli przyklękać do Komunii Świętej z łatwością, bo tam nowy kościół taki trudno to było, już klęknąć i, i wstać. Siostrom to nie pasowało, bo same spośród nich nie klękały do Komunii Świętej. A jedna chciała przyjmować na łapki oświecona u I powiedziałem, że klęcznik stanie jako prezent kapelana mój do wierny. Siostry interweniowały u inspektora Pizonia, ten z Rzymu do mnie dzwonił, mi kazał do niego dzwonić, bo taniej. O co księdzu chodzi? O klęcznik. Ksiądz chyba żartuje. Mówię, nie żartuje. Kazał mi się po którymś tam telefonie następnego dnia wynosić. 24 godziny spakowałem. Siostry poruszyły niebo i ziemię, żeby nie stanął klęcznik. Ile ich tam było? Cztery. Trzy, cztery. Starsza, młodsza, przełożona starsza. Z tego czasu miałem tam jedną panią znajomą, bliższą z tytułu, że jakaś taka no, poje, pojętniejsza, wśród ludzi na wsi bardziej oświecona, nauczycielka, starsza, emerytowana. Pani Barbara, do której chodzi, szedłem w któryś tam dzień namaścić ją, bo zachorowała. Minęło jakiś czas od tego wywalenia mnie z tych sokolnik, pojechałem odwiedzić pani, że jakoś z choroby wydobrzała. Nie minęło wiele czasu, więc nie mogło się z pamięci zacząć. Mówi, wie ksiądz, jak zwykle w styczniu był tam jakiś opłatek u sióstr i poszłam tą przełożoną już nieżyjącą zapytać, poszłam, i musiałam iść, bo się, a dlaczegoście to tego księdza Michała kapelana? wyrzuciły siostry, czy dlaczego odszedł, dlaczego tam. A ta jej odpowiada już nieboszka, nieboszka niechlubnej pamięci siostra zakona. Pani Barbar, nie, pani nawet nie pyta, bo jeszcze by co za dużo powiedziała. No to tej kobiecie, to są te trzy kropki. Zbudował to, co ten ksiądz Michał robił. Dziecko skrzywdził. Chłopasę znalazł innego. Innego jakiego tam, a psztyfikanta? Bo jeszcze by co za dużo powiedziała. I tam ta gęba w kubeł, bo nie narazi się siostra Nie wiem, czy jedna, jedna nie żyje już siostra zakonu. To są te trzy kroki. Bo będziemy rozszarpani. A co jak się nie da budować szkół katolickich? W Polsce można było okresu II wojny światowej stawiać szkołę katolicką, w szkołę polską? Można było? Z szyldem, z orłem, z hymnem, z kościołem, z kapłanem. Można było? A co jak się nie da?